Będę miał dla ciebie dzisiaj dwie propozycje samochodów, nieco lepszych od tego Peugeota, znaczy znacząco lepszych. Chcesz zobaczyć?
A co z tym?
Do rozdania dla widzów, a zasady tego konkursu są takie. Słuchaj, tam stoją dwa samochody, bardzo fajne samochody. Tutaj jest Mercedes S L sześćdziesiąt trzy, a tutaj Maserati.
No okej, no.
Siema, jestem Marek, właśnie jedzie do mnie pajac.
Kurde, stary! Bo samochód mi odjedzie, co ty robisz? Co jest?
Stu zrobił takie coś, że kupił takiego Peugeota. Już mu powiedziałem kilka słów na temat tego samochodu, ale generalnie nie pozwolę Stuartowi jeździć takim syfem, więc będę miał dla ciebie dzisiaj dwie propozycje samochodów, nieco lepszych od tego Peugeota, znaczy znacząco lepszych. Chcesz zobaczyć?
A co z tym?
Do rozdania dla widzów, a zasady tego konkursu są takie. Jeżeli chcecie wygrać samochód, to musicie zasubskrybować kanał mój, kanał Stuarta oraz kanał kamerzysty oraz w komentarzu pod tym filmem scharakteryzować Peugeota dwieście sześć w trzech słowach.
No dobra, czyli mój pierwszy samochód i już go nie mam zaraz. Kurde, stary, ale kuś. Marek! Muszę zmienić, bo jest dalej zaraz. No dobra, sam...
Kamerzysta wypadł tym samochodem, żeby on się do niego nie zbliżał. Ja już naprawdę nie mam sił na tego idiotę. Uparł się i teraz będzie siedział w tym samochodzie.
Ej, a kto podwiezie samochód? Kto podwiezie?
Cicho!
Kto podwiezie samochód do widza?
Ale bez kitu, kto podwiezie samochód do widza?
No ty podwieziesz. Albo ktoś przyjedzie na miejsce, jak będzie miał blisko do Warszawy, czyli do miejsca, w którym stoi ten samochód.
Specjalnie cię zagłusza.
Myślisz?
Myślę, że tak. Co wy robicie? Wy normalni jesteście?
Dobra, ale... A jeszcze...
Trzech...
Uważaj!
Kurwa!
Ale to jest idiota!
Pojebało was!
Ale jeżeli chcecie wziąć udział w tym konkursie, to subskrybujecie kanał Stuart, Kamerzysta oraz Lord Kruszwil oraz w komentarzu pod tym filmem charakteryzujecie Peugeota w trzech słowach. Jeżeli nie jesteście pełnoletni, a wygracie, to będziecie musieli odebrać samochód z rodzicami. To by było na tyle, teraz przejdźmy już do filmu. Dobra, Stu.
Co?
Słuchaj, tam stoją dwa samochody, bardzo fajne samochody, bo nie chcę, żebyś jeździł gratem, a ty telefonu używasz? Nagrywamy właśnie.
No widzę, przepraszam.
Włączyłeś już nagrywanie?
Tak.
No i...
No widzisz, jak ty nas szanujesz? Znaczy jego nie musisz, mnie.
No dobra, przepraszam.
No dobra, w takim razie, skoro nie spodobał ci się Peugeot dwieście sześć, to przygotowałem dla ciebie...
No. Ale mi się podoba ten Peugeot, całkiem fajny, ja bym mi...
Nie, mi się nie podoba, więc tobie też nie powinien się podobać. Mam nadzieję, że już zmieniłeś zdanie co do Peugeota i oddajemy go widzom.
Widzom mam go oddać? A dopiero go kupiłem.
No tak. Załatwiłem ci naprawdę dwa super samochody, no a ty chcesz jakimś Peugeotem jeździć. Nie uważasz, że to chore?
No dobra, kurde.
No to także te samochody stoją tam, idziemy?
Okej. I w prezencie dajemy tego Peugeota, co kupiłem dopiero sobie pierwszy samochód i od razu Peugeota oddaję widzom.
No tak, ale byś miał lepszy. No słuchaj, ja...
I co, kupisz mi lepszy samochód?
Yy, mógłbym się z tobą tak na pół złożyć. Może troszeczkę więcej.
No okej.
Może kamerzysta na live'ach wyżebra od widzów. To my się...
Pomożesz kamerzysta trochę?
No mogę pomóc.
Na samochód?
No, dobra, y, który to jest samochód?
Tak czy inaczej byś miał dobry samochód. Dobra, także jak już widzisz, tutaj stoją dwa samochody.
Jak to jest też Peugeot, stary.
To?
Nawet gorszy od mojego.
To coś? To coś czarne?
No.
Myślisz, że ja bym ci takiego szrota załatwił? To jest chyba nawet ten Peugeot dwieście sześć, tylko nie cabrio.
No właśnie, to po co mi taki ogarniasz?
To nie jest ten! Weź ty się w głowę puknij.
No to jakie? Do tamten?
Ty kamerzysta, on jest idiotą Tak, to są te dwa.
To tamten, na drugiej stronie. No mam nadzieję.
Co ty myślałeś, że kim ja jestem? Jakimś bezdomnym, który jeździ takim czymś?
No nie wiem, myślałem, że pranka mi robisz czy coś.
Dobra, także tutaj znajduje się Mercedes S L sześćdziesiąt trzy. Co ty robisz?
Znaczy no rozkminiałem w sumie, czy nie lepiej był...
Słuchaj, tutaj stoją dwie sportowe fury, znaczy to nie jest sportowy, to jest samochód luksusowy, ale ten jest sportowy. A ty patrzysz się na jakiegoś biedackiego Peugeota?
No bo rozkminiam, czy nie lepiej było jednak kupić z zamkniętym dachem, nie w kabriole. Ale fajny, fajny.
Ty mnie już załamujesz, naprawdę. Słuchaj, wiesz ile te samochody kosztują?
Nie wiem.
Nie patrz się na tego Peugeota. Nie będziesz miał takiego Peugeota.
No widzę.
Tutaj jest Mercedes S L sześćdziesiąt trzy, a tutaj Maserati Quattroporte.
No okej, no. I to jest dla mnie?
Tak jak mówiłem wcześniej, możemy złożyć się na pół, ewentualnie kamerzysta może coś dorzucić, co by zarobił na live'ie.
Dobra.
Więc słuchaj, na pierwszy rzut oka, który wybierasz?
Ten.
Tego testujemy jako pierwszego, tak?
No Mercedesa, zawsze lubiłem Mercedesa.
Ale tego też sprawdzisz, żeby nie było.
O, no sprawdzę, sprawdzę. I mogę wtedy wybrać.
Ale...
Może zmienię zdanie, może jeden będzie lepszy.
Dobra, ale to jest tak, że ty jesteś tylko zwolennikiem Mercedesów, dlatego nie chcesz testować Maserati?
Nie, oboje są fajne, bardzo fajne, ale...
Maserati jest o sto tysięcy droższe od tego S L-a. To testujemy oba, żeby się nie nastawiał, że ten od razu z góry jest lepszy.
No okej. No dobra, dobra, może, może mogę zmienić zdanie.
Dobra, tutaj mam kluczyk do Maserati, tutaj do Mercedesa.
Dobra.
No to wsiadaj, pooglądaj. Aj, gdzie ty wsiadasz?
Ale co ja mam?
Słuchaj, to ma być twój samochód, znaczy nie mówię, że ten, tylko inny, z salonu. Dlatego siadaj jako kierowca. No zobaczysz, jak to jest od tej strony.
Ale ja nie... Ale jak, jak coś się stanie?
Co ma się stać?
No...
Spokojnie, wsiadaj. I co, jak ci się podoba?
No fajny, ładny.
To co, jedziemy gdzieś, przetestujemy?
Spoko. Możemy pojechać, tylko...
No to dawaj, jedziemy.
No okej.
Kamerzysta, wsiadaj.
Jak?
No dawaj, będziesz nagrywał. Włączaj ten samochód.
Ale...
Uruchamiaj silnik.
Tu?
No. Weź trochę pogazuj, a kamerzysta, ty to nagraj. I co, fajnie brzmi?
A to, to jest okej? Można tak sobie naciskać, jak ten samochód stoi?
No można, do tego jest samochód.
Okej, dobra.
Masz y, teraz parking na skrzyni, także bez problemu możesz sobie tak gazować.
Aha.
No to co, jedziemy gdzieś, tak?
No jedziemy.
Dobra, kamerzysta, wsiadaj.
No ale jak mam wsiąść? To jest dwuosobowe auto.
No nie wiem, tu, tu się zmieścisz może.
No nie zmieszczę, ja spadnę stąd, Marek.
Dobra, nie wymyślaj kamerzysta, dawaj.
No nie!
No wsiadaj!
No nie!
Wsiadaj! No nie będę czekał, człowieku!
Spadnę stąd! No nie, spadnę stąd, no...
Jeszcze słońce mnie re rezi.
Dobra, spadnę stąd.
Stary, słońce razi.
Sami sobie jedźcie jak chcecie, ja nie jadę z wami.
Dobra, nagrywaj go.
Nie obrażaj się, Marek. Dobra, siema kamerzysta. I co, to, to... My jedziemy?
Siema, to co? No, no, no jak się zmieścimy? Nie zmieścimy się.
Ty, tylko Maserati nie rozwal, okej?
A to jak rozwalę, to co wtedy?
No to masz przesrane.
O.
Skończysz jako bezdomny, tyle ci powiem.
Stu, ale czemu ty tak wolno jedziesz?
No nie wiem, boję się, nie chcę nic szkodzić.
To wyjedźmy na główną ulicę i przetestuj to auto.
A ja czy mam trzymać się jakiej strony ulicy? Mam zatrzymać się dla tego ziomka?
No prawej, prawej. Tak, no, nie przejedź go. Co ty robisz?
Co? Czemu trąbią? Przecież jest...
Nie wiem, skręcę w prawo.
W prawo? I mam trzymać się tej strony?
Tak. Tak, w prawej krawędzi. Trąbią, bo wolno jedziesz.
No dobra.
Dawaj, Stu, przywal. No i co, mieliśmy testować auto i co?
No nie moja wina, że mieszkamy obok Mordora, tak? Będziemy teraz, a to akurat tą godzinę wybraliście, będziemy stali teraz tylko w korkach przez pół, pół dnia.
Ale Marek się wkurwi, nie?
No, no nie wiem, najwyżej usuniesz te nagrania, dobra? Czy coś.
No dobra.
Powiesz mu, że testowaliśmy fajnie.
To co, powiesz, że zajebista, zajebista jazda, tak?
No, zajebiste jazdy zrobiliśmy i przetestowaliśmy.
Dobra, to po prostu mu tego nie pokażę, tak?
Dobra.
Dobra, to jak coś ja nic mu nie powiem, ale ty musisz udawać, żeby się ci podobało czy coś. Ja też będę udawać.
No dobra, okej. To tak podjadę szybko, nie? Dobra, teraz tak szybko, że uuu. Tylko te ludzie idą, czekaj. Dobra.
Tajesz?
A nie, tu.
Szlaban zablokujesz.
Dobra, to tam mam wjechać na krawężnik?
No chyba tak.
Mogę wjechać na krawężnik?
No możesz. Jak rozwalisz, to rozwalisz. Dobra, udawaj teraz. Słyszysz? Udawaj.
Ale kozak, wow! Marek!
I co, jak było?
Zakochałem się normalnie, stary.
Nie no, zajebista jazda. Tak, tak ciągnął, chyba z trzysta na godzinę jechaliśmy.
Naprawdę?
Naprawdę.
No.
Przysięgasz? Gdzie byście się tutaj w centrum rozpędzili trzysta?
No tam była ta główna ulica, nie? Zajebiście. Marek, żałuj, że nie jechałeś z nami, stary.
To co w takim razie chcesz ten samochód?
No nie wiem, ja bym jeszcze przetestował drugi.
No tak, oczywiście przetestujemy drugi. Dobra, to jak oceniasz go w skali od jednego do dziesięciu?
Szczerze mówiąc...
No.
O, carbon fiber. E, dziesięć na... No dziesięć. Jak na dwie osoby, dziesięć na dziesięć, jakby miało być więcej osób, to... No ze względu na...
A serio jechaliście tym trzysta?
No stary, pędzili się normalnie.
I gdzie niby?
No tu jest, tu na tej ulicy.
A ty głupi jesteś? Tutaj byś się nie rozpędził. Znaczy może byś się rozpędził, ale byś się zabił.
Czemu? No jakoś wyszło.
A możecie mi pokazać nagrania?
E.
Daj. No daj, kamerzysta!
Marek, Marek, no nie, Marek, nie,
Daj te nagrania! Daj te...
Dobra,
lepiej, lepiej nie patrz.
Daj te nagrania!
stary, bo nie ma czasu, bo Maserati.
Le, lepiej nie patrz.
I co, czemu ty mnie oszukujesz? Gdzie jechałeś trzysta?
No nie jechałem, no.
No to po co tak mówisz? Ty nie potrafisz w ogóle jeździć, a ty chcesz mieć taki samochód.
No bo chciałem, żebyś... No nie.
Taki samochód chcesz mieć.
Dlatego kupiłem Peugeota.
No ale ten Peugeot jest słaby, jest tandetny. Dlatego chciałem ci zaproponować taki samochód, ale ty nawet jeździć nie potrafisz. Chcesz kurs prawa jazdy?
No, to może Maserati?
Chcesz Maserati jechać? A jak zniszczysz?
Bardziej. No to nie wiem.
No dobra, chodź do Maserati, kaleko. Co ty robisz? Stu, no co ty robisz?
<laughs> Ustawię.
Jedź! Masz tutaj kluczyk.
Co ja tam zmieniam?
No co ty robisz? No jedź po prostu.
No przesuwam się, o!
No nie obchodzi mnie to. Dobry kierowca w każdej pozycji potrafi jechać.
No.
Ja potrafię jechać nawet z tyłu.
No i jestem. I co teraz?
No dawaj, pokaż co potrafisz. Dawaj, trzysta na godzinę.
To jest limuzyna.
Jak on kierownicę trzyma. Zobacz jak on skręca.
Normalnie.
No i teraz przygazuj może.
No dawaj, przygazuj tutaj.
Jak rowerzyści jadą, zwariowałeś.
No tak, najwyżej przejedziesz.
Jeszcze skręci, kurde i...
No najwyżej przejedziesz. Wiesz ile ja ludzi już w swoim życiu przejechałem? Chyba z dziesięciu. Nie no.
dziesięć osób przejechałeś, Marek?
W tym ciebie. Pamiętasz jak byłeś w szpitalu?
Pamiętam.
No. Jak ty jedziesz?
Normalnie jadę, Marek.
Jak totalny amator.
No drugi raz jadę w Polsce, no co się dziwisz?
Chyba trzeci.
No trzeci, no, ale drugi...
A Peugeotem nie jeździłeś?
Peugeot się nie liczy. To jest go-kart.
Jak to nie?
Bo to jest go-kart, Peugeot jest go-kart. Go-karci. Dobra.
A mówię, że to samochód.
Dawaj, mordo. Widzisz jak kultura...
Po, po co przepuszczasz tego śmiecia? Kim on jest?
<laughs> Sąsiad to jest.
Frajer głupi. Bezdomny jakiś.
Sąsiad.
Czym on jedzie? Jakimś Muzdą. Mazda.
No.
Proszę, no patrz, no tu jest ta trasa, co mówiłem ci, że jest taka.
Nie dość, że wolno jedziesz, to jeszcze łamiesz przepisy. Ja rozumiem szybko jechać i łamać przepisy.
Jakie przepisy złamałem? Ale jakie...
No co chwilę łamiesz przepisy. Wiesz, kiedy złamałeś pierwszy przepis, jak się urodziłeś? Kretynie, kto ci dał prawo jazdy?
No w Anglii dali.
No to ci Anglicy to są jacyś idioci totalni.
A zapiąłeś pas?
Ja nie muszę, jestem lordem. Jestem ponad prawem. Ja nie wierzę w tego człowieka. Widzisz, jak on jedzie, kamerzysta?
Jadę tak, jak się należy.
Zaraz ci, zaraz ci coś zrobię, przysięgam.
O.
Nie no, to już jest hit. Do... Wypuść mnie stąd. Ja z wami nie jeżdżę.
Teraz ty będziesz się grzał na słońcu. dziesięć minut. Za dziesięć minut cię wypuszczę.
No wypuść.
Za dziesięć minut.
Otwórz ten samochód, w tej chwili.
Nawet nie wiem jak.
Tutaj, na dole.
Tu? To.
Musisz odblokować kłódkę. Po le...
To?
Nie, po lewej.
Zamknij drzwi porządnie! Nie zamknął nawet drzwi porządnie.
Jesteście skończonymi idiotami. Nie potrafisz jeździć.
A zamkniesz drzwi porządnie? Zamknij drzwi porządnie.
To ty zamknij, wysiądź i zamknij teraz.
A drzwi są zamknięte? Nie są zamknięte.
Nie są. Musisz wysiąść teraz. Gdzie on idzie?
Nie wiem.
On idzie po drodze.
On, on do tego Peugeota.
On, <laughs> on po drodze.
On do tego Peugeota.
Nie wiem, już poszedł na chodnik. Myślałem, że po drodze będzie szedł.
Chyba wraca.
Ty idzie po coś, znowu, znowu, znowu coś powie.
Idzie, coś zapomniał teraz.
Ty znowu coś powie.
O nie.
Ty kamerzysta, weź mi tutaj zamów kierowcę, bo jak ja mam wrócić?
To tu,
Dobra, Marek tam.
Kier-
to tu?
Marek?
kierowcę zamów.
A jaki tu adres?
Marek!
Nie wiem, zamów mi.
Ty, ja nie wiem, czy ja dobrze jadę, czy coś.
No chyba tak. Poczekaj, pa.
Ty lepiej zamów mu ten przejazd, bo będziesz miał przesrane potem.
No zamówię mu. <laughs> No to może się zamienimy, co?
Może ja zamówię. No, może tak będzie lepiej.
Dobra, dobra, to dawaj, ja siądę.
Dobra. Dobra, kamerzysta przejął samochód. Kamerzysta! Kamerzysta, bo jest... Kamerzysta! Kamerzysta!
A to nawet nie idzie, ci powiem.
Kamerzysta!
To nawet nie idzie, człowieku, ile my jedziemy? sto dwadzieścia, sto trzydzieści na godzinę.
Ty, jak, ja, jak umrzemy tutaj, a przynajmniej Marka tu nie ma. Się żyje. Kamerzysta, tu ktoś idzie, uważaj. Uważaj, tu pani idzie, kamerzysta!
Spokojnie, Stewardzie, ty nie umiesz jeździć po prostu.
Dobra, może wrócimy po Marka.
Dobra, wiesz co, on już e, przyjedzie tam do tego Mercedesa, wiesz? Bo mu zamówiłem kurs na tego Mercedesa. Także wracałem po prostu na miejsce.
Aha, okej. Dobra, to jedziemy.
Nawet idzie, nie?
No nawet idzie, szczerze, fajne.
Ale chyba ten Mercedes był szybszy, wiesz?
Ale tak, powiem ci, ten e, Mercedes ma o wiele lepsze przyspieszenie. Ale ten samochód nie jest do tego.
Zobacz, limuzynka, nie?
No, limuzynka, takie bardziej elegancja, prestiż.
Elegancja Francja.
Elegancja, prestiż. Mi się chyba podoba bardziej ten Mercedes.
Mi też, wiesz?
No.
Ale Markowi z pewnością Maserati się bardziej podoba.
No bo droższe, nie? I prestiżowe. Ale co, mam powiedzieć mu, żeby mi kupił ten?
Co?
Mercedes?
No powiedz, żeby ci kupił Mercedesa, no.
Dobra. Jest Marek. O kurde. Co jest?
Co tak długo?
No jesteśmy, no.
Ale co tak długo?
No przepraszam, nie wiem.
No pół godziny minęło.
No korki były, mówiłem ci, że tu są korki same. Ej.
Ty miałeś...
Gdzie on pojechał?
Ale ma przesrane teraz.
Gdzie on pojechał?
Ale ma przesrane. Ktoś mu pozwolił jechać?
No nie. To my mieliśmy wybrać, jaki kupujemy, nie?
Tak.
To chyba został tylko... Kurde, słychać jak gdzieś pojechał już, już nie ma go.
No słychać. A...
A, a co teraz?
No nie wiem, czekam na kamerzystę, może zaraz wróci. Ale to jest idiota, naprawdę.
Nie wiem.
Ktoś mu pozwolił jeździć? O, patrz, jedzie.
O.
Kamerzysta! Kto ci pozwolił odjeżdżać?
No, chciałem się przejechać.
Kto ci pozwolił odjeżdżać, tak?
Chciałem się przejechać, Marek.
Wyłącz go, oddaj kluczyk. Kto ci pozwolił nim jeździć? Kto ci na to pozwolił?
Chciałem się przejechać.
Ale kto ci na to pozwolił? Oddawaj kluczyk. Trzymaj kamerę. Stu, w takim razie który samochód wybierasz?
Szczerze? Mercedesik jednak.
Mercedes?
Jednak jest taki, nie wiem, podoba mi się.
Okej, to mam dla ciebie pewną propozycję.
Dobra.
Masz dwadzieścia sekund, jak odjedziesz, jest twój. dwadzieścia sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
Zdążył.
No to Stu wygrał Mercedesa. A, niech stracę. Ja biorę sobie Maserati.
To gdzie jedziemy, Marek?
Tym razem ja prowadzę. Dobra, to w takim razie Stu dostał Mercedesa S L sześćdziesiąt trzy, no a ja zostałem przy Maserati. Maserati moim zdaniem bardzo fajny samochodzik, także Stu bardzo dużo stracił. Ale pamiętajcie również o konkursie, w którym możecie wygrać Peugeota dwieście sześć Cabrio. Jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał, czyli Lord Kruszwil, oraz kanał Stu, czyli no po prostu Stu, a także kanał kamerzysty. A oprócz subskrypcji w komentarzu pod tym filmem opisać Peugeota w trzech słowach. To by było na tyle. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.